Cześć, witajcie, z tej strony Temmie Master. Witam Was o godzinie dziesiątej dwadzieścia dziewięć. Wrzucę to o dziesiątej. Em, e, I dzisiaj gramy w Minecraft, jak pewnie wiecie. Będziemy dzisiaj zajmować się albo przeprowadzką, albo w ogóle czymś jeszcze innym. Ja bym w sumie poszedł w przeprowadzkę, ale najpierw poczekamy na dynię. Dlaczego na dynię? Bo chcę, żeby wyrosły, żebyśmy, żebyśmy mieli pumpkiny, żeby było ekstra. Tak. Tak chcę. Tak chcę. Mamy trzydzieści sześć złota. Ym, fajnie by było znaleźć jakieś diamenty. Ja wiem. Fajnie by było w ogóle mieć diamenty. Ja wiem. Czy ja mam diamenty? Nie. Nie mam. Nie mam też żarcia, więc przydałoby się jakkolwiek zrobić. Albo jakoś poszukać. Tia, połowie, połowie. Mm, gdzie miałem wędkę? O, tu. Nie zapomnijcie też, jak film wam się spodoba, dać łapeczki w górę. A yy, gdy ch- będziecie chcieli być na bieżąco z filmami, nie zapomnijcie walnąć yy, w suba. Magiczny taki przyciszczek istnieje, w subika i jeszcze w dzwoneczek, tak żeby z dzwony wypadł, z tego, tego, z dzwonnicy wypadł. Walnijcie tylko. Um, o, jest! Mamy rybce! Rybce mamy, yeah! O, to rybca! Mamy rybce. Łowimy więcej. Bo mi się chce jeść w Minecrafcie. W sumie to w realu też. Zjadłbym placka ziemniaczanego. Głębokie myśli. Szło... Trochę dziwnie myśleć o plackach ziemniaczanych, gdy łowi się ryby. Hmm. Tia. Ale nieważne. Oto, bo oto kolejna rybca. Oh yeah. Może nam jeszcze wylecieć, mogą nam jeszcze chyba wylecieć buty i jakaś książka enchantowalna taka chyba i inne ryby. Bam! A kogo my tu mamy? Inną rybcę. Dobrze, więc ją... No, no wrzućmy na ruszt. Wrzucimy na ruszt, na ognisko.
Ja jeszcze może jedną rybce złowię. Patrzcie, jak się zarzuciła daleko. Chyba będę miał problem z wypatrzeniem. Chociaż w sumie... Kto wie, może nie. O! A, dobry jestem. E, dobra, to czekamy teraz na rybce. E, a w tym momencie nie wiem, co zrobimy. No chcę poszukać diamentów, no. No taki jest zamysł. Tak jakby. Te ryby dają dużo. To wezmę sobie jeszcze jedną rybce. No. Szybciej! Szybciej! Dziękuję. I idziemy do kopalni. Tylko przydałoby się jeszcze jakiś kilo kamienny, żeby nie marnować żelaznego. Więc tak też zrobimy. Cyku, cyku, cyku. I oto kilofik. Piękny. Nice. Yy, wędkę schowam. Raczej nie będę łowić w kopalni. Mm. Powiedział typ, który przed chwilą zjadł mi trzy ryby i jeszcze, i jeszcze wziął sobie jedną na kopanie. Tak, dokładnie! E, czy gdzie ja nie byłem? Znaczy się... Hmm, tu mnie chyba nie było. Złotko, złotko, dużo złotka. Czy złotym kilofem można kopać diamenty? Nie wiem. E, czy coś jeszcze... O. Nie chciałem wyjść, ale dobra, już niech będzie. Pójdziemy tam. Tam, w sensie tam na górze jest taki... O, właśnie tu. To nie był najlepszy wybór. No cóż. Zdarza się. Tu też możemy powęszyć. Węchu, węchu, węch i nic. E, ja... Ja, um, no chciałbym trochę zadbać o te surowce też. No i jeszcze o... No sami wiecie. Trzeba trochę żarcia mieć, trochę tego mieć. No trzeba wszystkiego mieć ogólnie. Ogólnie to trzeba mieć wszystko, żeby przetrwać w Minecrafcie. Diamenty trzeba mieć, żeby przeżyć. A tego to ja nie chcę mieć, żeby przeżyć, bo to sprawi, że prędzej umrę.
Giń! O, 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 o. Houston, mamy problem. W sensie, no... Trochę mam mało H P. Zjem sobie rybce. Mniam. Regeneracja. Mmm, mniam. I czemu ciągle łażę w tej żelaznej zbroi? Powinienem ją oszczędzać. Ale mi się nie chce. I w końcu nie wziąłem tego, tego. W końcu nie mam już żarcia i <laughs> teraz mam problem. O, mister Szkielet. Hello, mister Szkielet. Patrzę. Dzięki. Dobra, lecimy tam. Były tam moby, więc coś tam musi być. A masz ty. A byłem tu. A ja byłem tu. Ktoś do mnie pisze na Discordzie. Mm. Jak chcecie, to podam. W sumie w opisie mogę dać link do mojego Discorda. Yy, tak. Więc podam ten link, ale na razie to my się zajmijmy może grą. Yy, bo tam widzę pająka. Let's kill him. Hello, panie pająk, pan pająk, panie pająk, panie pająk, panie pająk. Ła! Idź se. Giń, poczwaro jedna ty. No witaj. Nie chcesz tego, prawda? Ja też nie. Ale muszę cię zabić, nie? Na trzy hity cię mam, dobra. E, ciebie tu ja tu nie chcę. Giń. Giń. LOL. <laughs> Okej, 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 to już nie jest śmieszne. To już nie jest śmieszne! Pomocy! Muszę bronić. Nie dostaniecie się do poczwary. Mm, mm, ła. Dobra. Jest dobrze. E, czy tam nic nie ma? Więcej pająków. Cztery hity i padł. I więcej widzę, bo nie mam nagrywania, bo nie nagrywam po światło. I oto żelazo, które wcześniej pominąłem z powodu, że wcześniej nie widziałem w tamtym odcinkach, nie widziałem w kopalni. No, tak, dokładnie. Aha, nic tu już dalej. No. Dobra, wracamy. No dobra, wykopię to złoto. <laughs> Gorączka złota.
Mm. O, już dziewięć minut. Oj, jak ten czas leci. Zaraz będę musiał się zbierać. W sensie z nagrywaniem. Jest yy, i tak trochę szkoda. Tak bardzo trochę szkoda, bo lubię nagrywać. Bardzo lubię nagrywać filmy na ety. Bardzo. Ja to lubię robić. No. Dobra, miecz w dłoń. I zobaczmy. Hmm. Kobieta ze spawnera? A chyba tak. No i tak trochę nie. Jo! Jak przez chwilę wyraszował, kurde. Flesza, na flesza, fleszem próbował być, kurde. O! Zgniłe mięso mnie nie zgłodziło. Fajnie, fajnie, fajnie. Nie ukrywam, fajnie. Nie wiem dlaczego się tam dostaniemy. Drewnem tam się nie podbuduje, nie ma mowy. Yy, I nic tu nie było oprócz węgla. No dobra, wykopmy już sobie tego węgla. I już mamy dziesięć minut, więc chyba się żegnamy. Dobra, bye.